Siemano, przychodzę do was z kozacką wiadomością. Mamy nowy trailer chaptera drugiego, który wyszedł dosłownie chwilę temu. Pokażę wam także tajemnicze screeny prosto z chaptera drugiego, których nie ma na tym trailerze. Także bądźcie ze mną i oglądajcie ten odcinek do końca, bo naprawdę będzie się działo. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie najnowszy trailer chaptera drugiego, a także pokażę wam nowe, świeżutkie informacje na temat tego, co zobaczymy w chapterze drugim. Także nie traćcie czasu, zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Napiszcie także w komentarzu, którą postać z Poppy Playtime najbardziej lubicie. Czy jest to może Mommy Long Legs? Wtedy będziecie mieli szansę zgarnąć trzy dyszki P S C. A wyniki oczywiście jak zawsze na moim Insta PrzemoPBG, do którego link macie podany w opisie. Musicie go zaobserwować. A my jedziemy z tym trailerem. Ja ten trailer będę oglądał po raz pierwszy, także nie wiem, czego tutaj możemy się spodziewać. Dosłownie chwilę temu na kanale Mob Games pojawił się właśnie nowy trailer o mamie długie nogi, ale z tego co wiem, nie tylko. Biorę na cały ekran i lecimy. Zobaczcie, to jest ten sam moment, to jest, to jest ten sam kadr, jak ten screen, którego pokazywałem wam w ostatnim odcinku. Dosłownie to jest ten sam kadr, czyli jednak miałem rację. To ma coś wspólnego z tym, co zobaczymy w grze, ale oglądamy dalej. Co tutaj? Czyli widzimy, jak wygląda Mommy Long Legs. Popatrzcie, ona... To jest reklama jakby? Możemy ją rozciągać wszędzie, widzicie to?
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can
Jest elastyczna, jest bardzo elastyczna, no to już mogliśmy dowiedzieć się wcześniej akurat, ale to dopiero jest trzydzieści sekund, a tutaj w słuchawkach słyszę wake up.
pull and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Słyszeliście to? Wake up w słuchawkach i to jest chyba głos Poppy, tak mi się wydaje. I zobaczcie już pierwsza tutaj rzecz, Mommy Long Legs została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Także to jest chyba najmłodsza z zabawek, jakie kiedykolwiek, o których ko-, mamy wiedzę w ogóle, że powstały, bo i Huggy Wuggy był wcześniej jakakolwiek inna zabawka. Ale mnie zastanawia, dlaczego Poppy mówi ciągle wake up w tym trailerze. Ja to słyszę, wy też to na pewno słyszycie. Czy to wszystko to jest sen? Czy cała ta fabuła to jest sen?
What's the time?
Playtime! Aha. Jednak nie tak wesoło. Co tu się dzieje? Co? O co tu chodzi? Patrzcie. Wake up! Znowu to słyszę i mamy jakieś kadry w ogóle z gry. Co jest? Co tutaj się wyrabia?
Poppy! Poppy, dlaczego ja mam się obudzić? Czy ja będę znał odpowiedź na to pytanie? Czy to wszystko jest sen? Serio? Poppy Playtime. Będzie data wydania? Będzie data wydania? Proszę, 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 data wydania dokładna, chapter drugi. Że jest dostępna do dodania na swojej liście życzeń na Steam. Dobra. Okej, obejrzyjmy do końca. Może jednak będzie jakaś data, czy nie? Nie, daty nie ma, ale też widzę, że tutaj jednak e, nie można dodać do listy życzeń, bo jest za wcześnie ten film dodali twórcy gry. Co? Jak to za wcześnie go dodali? I jakby nie ma, nie możemy jeszcze dodać go do, do listy życzeń, także na dniach dowiemy się chyba, jaka będzie dokładna data premiery Poppy Playtime, ale słuchajcie, to nie jest wszystko, bo zaraz pokażę wam screeny, których w tym filmie nie ma, a pochodzą oryginalnie z chaptera drugiego. Są to najprawdziwsze screeny z chaptera drugiego, także już wam je pokazuję. Zobaczcie, te wszystkie screeny zostały opublikowane przez twórców gry na ich oficjalnym Discordzie, także możemy sobie to podpatrzeć, jak to w ogóle wygląda. Tutaj jest jakiś korytarz, gdzie mamy totalną przepaść. Widzicie to, ta przepaść jest duża, także tutaj pewnie nam się przyda łapka, która będzie nas tutaj tam pod sufit, widzicie? Tutaj na górze, w tym miejscu pewnie będziemy musieli chwytać łapkę i po prostu przeskoczyć przez tą wielką dziurę, no bo nie wierzę, że bez żadnej pomocy nie uda nam się tego osiągnąć. Zobaczcie, pewnie tutaj, w tym miejscu będziemy musieli właśnie chwycić łapką i łapka jest zielona. Zobaczcie, to jest kolejne właśnie potwierdzenie tych wszystkich słów, o których mówiliśmy. W ogóle tutaj są drzwi. Tych drzwi wcześniej nigdzie nie widzieliśmy, także to raczej nie jest żaden element z, z mapy chaptera pierwszego. To są jakieś nowe totalnie rzeczy. Okej. Screen numer dwa. No to już dobrze znamy. Godzina jest ta sama, co była na trailerze i myśleliśmy wszyscy, że to będzie dzień wydania chaptera drugiego, ale czy tutaj są jakieś takie jakieś tajemnicze smaczki, jakieś rzeczy ukryte? Tutaj coś widzę, ale nie wiem, nie wiem co to jest. No powiem wam, że wygląda ten chapter drugi naprawdę kozacko. Wszędzie jest sieć, zobaczcie. Tutaj wszędzie jest pajęczyna i tu jakieś leżą jakieś rzeczy, ale nie jestem w stanie powiedzieć wam, co to dokładnie jest. No mamy tutaj kolejkę, mamy wagonik, pewnie po prostu była to atrakcja turystyczna dla osób, które przychodziły do, do, do fabryki. I multum kamer, zobaczcie, multum kamer, czyli jesteśmy podglądani po prostu na każdym dosłownie kroku. Ktoś nas podgląda. Tutaj jest coś zielonego, nie wiem, czy to jest nasza łapka, nie mam pojęcia, co to jest. Tak jeszcze na szybko patrząc na tym screenie, co tutaj możemy ciekawego wychwycić. Tutaj jest jakaś, tutaj jest Bron na pewno, a ta postać za nim, czy to jest postać? Nie wiem. Tutaj są zabawki ogólnie. Jest Poppy nawet, jest kotopszczółka, także wiele tutaj ukrytych smaczków jest na tych screenach. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy korytarz, który wygląda przerażająco. Ja już wiem, co te ściany, do czego te ściany nawiązują. To jest robaczek. To jest robaczek, który, którego widzieliśmy w trailerze.
chaptera drugiego, a teraz jest tutaj na ścianach, czyli to też jest bardzo ważna zabawka w tej fabryce. Kolejna rzecz, czyli ukryte podziemia. Tutaj widzę, ta kolejka pewnie będzie wjeżdżała i pewnie miała za zadanie dostarczać jakichś elementów do eksperymentu jeden zero zero sześć, który w tej fabryce miał miejsce. No i kolejny korytarz, widzimy Kissy Missy, czyli czy Kissy Missy pojawi się w tej grze? Ciekawe, ciekawe, czy ona rzeczywiście się pojawi, czy nie. Wy oczywiście za tą całą analizę pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, bo naprawdę nagrywam ten materiał na totalnym speedzie dla was. Miałem iść, słuchajcie, na trening i, i, i zrezygnowałem, żeby tylko nagrać dla was tutaj film z materiałem podsumowującym ten, to wszystko, co się teraz dzieje. Tutaj, co tutaj się dzieje? Także, a, kończąc, zostawcie łapkę w górę za to dla mnie, ale co to jest? Jakieś przeszklone coś. No ciekawe, ciekawe. Czy to jest jakiś śnieg? Widzicie tutaj, czy to jakiś pył? Ciężko mi powiedzieć, ciężko tutaj stwierdzić, co tutaj, z czym mamy do czynienia. No i to, zobaczcie, tutaj widzimy, że to jest ewidentnie jakaś piwnica. No tutaj raczej nikogo nie wpuszczano do zwiedzania fabryki. To raczej jest piwnica. Tutaj, zobaczcie, mamy produkcję łapek, czyli to jest linia produkcyjna Grabpaka prawdopodobnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu jakieś przyciski, kaseta, łamigłówki. No ale mocno jest to wszystko zaniedbane. Widać, że ta fabryka już naprawdę długo, długo nie pracowała. Hmm, tutaj tak jeszcze patrzę po rogach, czy coś tutaj mamy. Oczywiście telewizor, jakieś beczki, no tajemnica na tajemnicy po prostu. No i zobaczcie, tutaj też będziemy przykładać zieloną łapę, która będzie miała za zadanie przenosić energię. Chapter drugi graficznie będzie po prostu kozacki. Tutaj będziemy musieli przyłożyć rękę, żeby przeskoczyć nad tą przepaścią. Może coś z tej przepaści będzie nas chciało chwycić. Może Mommy Longlegs, może robaczek. Tego niestety nie wiemy, ale na pewno niedługo się dowiemy. I to miejsce znamy z chaptera pierwszego. Tutaj idziemy w kierunku Poppy. I co tutaj niby się zmieniło? Może te drzwi nareszcie, które są tutaj po lewej stronie? Tak, szafa jest przewrócona. Widzicie to? Szafa jest przewrócona, czyli te drzwi będą otwarte. W chapterze drugim wszystko się potwierdzi. Te drzwi nareszcie się otworzą, także mamy potwierdzenie. Będziemy mogli przejść przez te drzwi, bo ta szafa jest ewidentnie przewrócona. No i mamy też wenty, które tutaj są zdecydowanie większe, szersze i mamy też jakieś światła. Wcześniej tego nie było w wentach, musieliśmy sobie świecić latarką. Tutaj już, no raczej nic ciekawego wam więcej o tych wentach nie powiem. No went jak went. Kolejna rzecz, to tutaj znowu jakieś ciekawe maszyny. Znowu widać, że jest to w podziemiach, poukrywane jakieś rzeczy, tu jakieś tajemnicze skrzynie. Tutaj w ogóle jakieś urządzenia za kratami, no wygląda to mega tajemniczo i tylko nakręca mnie to jeszcze bardziej na chapter drugi. Tu pewnie będziemy jakąś łamigłówkę do rozwiązania. No ciekawe, jak to wszystko się potoczy. Jestem nakręcony na chapter drugi, tak samo jak pewnie wy po tym odcinku. Pamiętajcie, sub z dzwoneczkiem za tak szybkie informacje, łapka w górę, wpadajcie na Insta Przemek P B G i nara!